Seksu. Niepostrzegane informacji
Stop! Stop! O, panowie! A dokąd się tak śpieszycie?
No jak to dokąd? Przecież nowy rok się zaczyna. Szybko, chodź, bo się spóźnimy.
Spokojnie, do dzwonka zostały całe 2 minuty. Zdążycie, zdążycie.
Raz, dwa, raz, dwa, raz.
Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy o pantofelkach. Przypomnijcie mi proszę, czym charakteryzuje się pantofelek? Może ty?
Ja?
To ten. Obcas, podeszwa i skóra?
Panowie, od 3 tygodni wałkujemy temat pantofelka. Jeden z najbardziej ciekawych i przydatnych w życiu tematów na biologii. A ten gada o butach. To biologia, nie warsztaty dla szewca. Ostatnia szansa. Czy pantofelek to grzyb?
A to wiem, to Maciek z pierwszej ławki.
Moi kochani, dzisiaj porozmawiamy o Wokulskim.
Nie. Ile można gadać o tym creepie, który nękał tą młodą, biedną dziewczynę?
Tak. A dzisiaj to można by było go pozwać o prześladowanie.
To był Wokulski. Nie znam człowieka.
Panowie, jak tak można? Taki wspaniały człowiek, a jak ją kochał.
No, z tym kochaniem to też tak nie do końca. Coś mu na mózg siadło i tyle.
Tak. Prześladował, nękał i...
Dosyć! Nie chcę tego więcej słuchać. Każda kobieta chciałaby być kochana tak jak panna Izabela. Tylko ona tego nie doceniła.
No to zła kobieta była!
I Łęcka to...
O, pierwszy dzień za nami.
A teraz?